Cześć! Dzisiaj zajmiemy się oświetleniem baru. Specjalnie mówię baru, a nie restauracji, bo różnica jest taka, że do baru klient przychodzi, je i wychodzi, a w restauracji klient dłużej przesiaduje, więc oświetlenie powinno być odpowiednio inne, takie bardziej tworzące klimat intymności. Więc w tym odcinku zajmujemy się stricte barami, takimi szybkimi, a w następnych odcinkach będą restauracje. Żeby dobrać odpowiednie oświetlenie do knajpki, trzeba odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Jaki klient do nas przychodzi, czego klient u nas szuka, po co tu przychodzi, jak długo będzie siedział i jak długo chcemy, żeby on u nas siedział. Do takich typowych obiadowni klient przychodzi przede wszystkim po to, żeby zjeść, nie po to, żeby siedzieć i gawędzić ze znajomymi, więc najważniejszym celem oświetlenia jest dobre doświetlenie talerza, żeby klient widział dokładnie, co je i jak ta potrawa wygląda. Jeśli prowadzisz restaurację, sugeruję Ci, żebyś stworzył taką fajną grę świateł, stwórz światłem taki nastrój intymności, żeby klient chciał Ciebie przesiadywać, ale w barze, w barze wszystko rozświetl równomiernie. Niech klient widzi, co je, ale niech się tutaj czuje rzeźko, niech przyjdzie, będzie zadowolony i niech ucieka do domu, dalej do jego obowiązków. To jest obiadownia, to nie jest knajpa, gdzie może domówić jeszcze kawkę za dziesięć złotych, ciastko za piętnaście czy drinka za dwadzieścia. Tutaj stoliki muszą rotować. Na suficie stworzyliśmy całą konstelację wielu żarówek, które równomiernie rozświetlają i doświetlają całe pomieszczenie. Pamiętajcie, że jeżeli jest tak dużo żarówek jak tutaj, to te żarówki nie mogą być za mocne. My tutaj dobraliśmy czterowatowe filamenty w barwie ciepłej. Jest to odpowiednia ilość światła, ale nikogo nie razi, bo jeżeli żarówki są w miarę nisko, w miarę tak na wysokości wzroku klienta, to pamiętajcie, absolutnie nie mogą być za mocne. Jeżeli będą klienta raziły, po prostu będą go odstraszały. Oświetlenie nad barem to również dużo żarówek. Tym razem zastosowaliśmy girlandę rozciągniętą pomiędzy dwoma ścianami. Tutaj też ważne było, żeby te żarówki nie były zbyt mocne, żeby nie oślepiały, żeby nie prześwietliły tego, ale żeby dobrze doświetliły. Zamontowaliśmy więc tam czterowatowe żarówki L E D w barwie cztery tysiące, żeby było tak tutaj żywo. A żeby ta strefa wyglądała tak żywo, dodatkowo nad barem zamontowaliśmy taśmę L E D, która świeci w stronę sufitu. Światło odbite fajnie rozświetla całą tą strefę za barem, więc jest tu jeszcze bardziej przyjemnie, jeszcze bardziej rzeźko. I jeszcze taki drobny element dekoracyjny, ale bardzo mocno podbijający wygląd całej restauracji. Skrzynki z ozdobami, świetnie to wygląda, a co którąś skrzynkę ozdobiliśmy światłem Taśma L E D w profilu świeci na tylnią ściankę, żeby na sali nikogo nie raziło, a efekt ozdobny jest świetny. Bardzo proste do wykonania. Możemy zrobić dla Was już gotowe takie odcinki tylko do podłączenia, albo możecie sobie u nas zamówić profile i taśmę L E D i sami to wszystko wykonać. Bardzo prosta sprawa, a mocno podbija cały efekt restauracji. I na koniec lodówka z produktami. Tutaj mamy akurat pierogi i sałatki. Pamiętajcie, produkty doświetlone są bardziej zachęcające, bardziej krzyczą kup mnie. Zazwyczaj takie lodówki mają już oświetlenie zintegrowane, wbudowane przez producenta, ale jeżeli wasza by nie miała albo ma za słabe, dzwońcie do nas, piszcie, możemy Wam wysłać gotową taką lampę tylko do wpięcia, żeby to, co sprzedajecie, wyglądało jeszcze lepiej. Dzięki za Waszą uwagę, mam nadzieję, że zainspirowałem Was. Jeżeli macie więcej pytań, dzwońcie do nas, piszcie, bardzo chętnie Wam doradzimy. Większość produktów mamy już gotowe. To, czego nie mamy gotowe, możemy dla Was indywidualnie stworzyć, wyprodukować. Mamy ogromne możliwości. Zapraszam do kontaktu, trzymajcie się.